Hej, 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 witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Marvolo, a to jest Battlefield Heroes. Słuchajcie, postanowiłem zagrać w coś bardziej na lajcie, takiego spokojnego. Ostatnio na moim kanale było troszkę za dużo wzniosłych emocji, przynajmniej takie wrażenie odniosłem. Dobrze, a więc zaczynamy. Grałem tu sobie. Jak ta klasa się nazywała? To jest chyba szturmowiec. W każdym bądź razie... Co wy mi to? Ła, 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 ła. Leczmy się, leczmy. Sorry, ziomek. What the? Kurde, ale tu nawalają. Czołgi, po prostu masakra tutaj jest. Tu to... Ale gierka jest bardzo przyjemna. O, i zginąłem. Dobra, na razie to mi to nie idzie. Ale słuchajcie, weszłem w środku rozgrywki. Okej, to nasi. Oczywiście nie ma tutaj ograniczenia amunicji. Okej, tutaj się skradam. Słuchajcie, nie grałem w tą grę dosyć długo. Dobra, przeładowywuj. Jedziemy z nim. Tego nie było. E ty. Dobra, leczymy się, leczymy. Czemu gram tą klasą? Właśnie dlatego, że może się leczyć. A jest to cecha niezwykle przydatna w tej grze. Dobra, walimy w nich. A, zaraz mi powiecie, że kampuję. What the? Ale tu snajperzy obstawili cały teren. Nie jest łatwo. I dostałem. No, musicie przyznać, że gierka jest dosyć fajna, sympatyczna. Grafika taka rysunkowa.
Jesus, co tu się po prostu wyczynia? Dobra, mniejsza z tym, słuchajcie. W tej grze nie chodzi o wynik, w tej grze chodzi o to, żeby się dobrze nią bawić. Dobra, załatwiony. Słuchajcie, rozwijamy tutaj postać. Rozwijamy skille w niej. What the? Troszkę mi laguje, może dlatego, że właśnie ściąga mi się Team Fortress 2. Wiecie, że to gra dosyć podobna do tej, a jednocześnie inna. Tutaj mamy widok z trzeciej osoby, tam mamy oczywiście widok z pierwszej. W Team Fortress nigdy nie grałem, tylko widziałem ją na YouTubie. Dobra, bawimy się. Dobra, załatwiony. Tak jest. Tak jest, jedziemy. Dobra, tam nasi opanowali ten. Dobra, kolejny załatwiony. Leczymy. Dobra, załatwiony. Giń, tak. Jedziemy z nimi. Ale gościu nie miał szans. Słuchajcie, muszę sobie przypomnieć, jak tutaj w tej grze sieje się Mordor. O cóż, poracha. Okej, słuchajcie, za chwilę widzimy się ponownie. Poznając życie, za chwilę włączy mi się nagrywanie. Ale słuchajcie, gierka jest przezabawna, przewyborna. Naprawdę polecam. Albo i nie. Czekajcie. O, zmienili system punktacji. Ostatnio jak w to grałem, to kupę czasu temu tego nie było. Nie no, słuchajcie, kontynuujemy oczywiście. Zaraz zaczynamy. Lecimy dalej. 4, 3, 2. I lecim. Lecim z miotkiem. Dobra, weźmy sobie ten wspaniały... What the fuck? Człowieku! Ty w tym czołgu, ty. Weź się, uspokój.
Dobra. Stateczek jest mój. Tu stoi taki samochodzik. Dobra. Łoż ty! Łoż ty w dzioba! I mnie załatwił nożem. Nożem mnie załatwił. Nie ma. Tu jest działko, tak, ja zawsze z takiego chciałem postrzelać. To jest moje marzenie. Oczywiście. Run! Tak. Daj się jak ten. Szkoda, że nie idzie tutaj. Kurde, biec? Szybciej tak trochę tak. Tylko tak się przesmradzamy z nóżki na nóżkę. Ale gościu fajnie się gibie za tym kółkiem. Łoż ty w dzioba! A to nasz... No cóż, załatwili mnie. Ale troszkę punkcików tam naskubałem. Bo tu właśnie głównie o te punkty chodzi. Tutaj nie liczą się ilość zabójstw, chodzi o to, ile się obrażeń zadało ogólnie. Tak więc... Nie płaczmy! Nie przejmujmy się! Oczywiście można tutaj kustomizować swoją postać, kupując różne bariery, ale... Dobra, zabiłem go! Ale słuchajcie, tu nie o to chodzi, to trzeba żeby się bawić. Gierka jest darmowa oczywiście. Można ją... Znaczy wejść na jej stronkę i można tam spokojnie się w nią zanurzyć. Zatomkać. Gdzie jesteście? Gdzie jesteście? Wychodźcie tutaj, tu jest ten czołg. A ty myślałeś, że co? Że ja cię nie zauważę? No, chodź tu, dobra, zdjęty, zdjęty ziom. Au, zabili mnie, rozumiecie? Zabili mnie, tak po prostu wzięli i zabili. Słuchajcie, to można... Ja tu mam podstawową broń. Nic nadzwyczajnego. Mapka. Gdzie ja jestem? Nie wiem, ta mapka jest cholernie nieczytelna chyba. Przynajmniej tak mi się wydaje. Gdzie ja jestem? Ja nawet nie wiem, gdzie ja jestem. What the? Te, Shepard! Kuźwa! Ubrał sobie koszulkę z Sheparda i mi tu będzie... I mi tu będzie po prostu smrodził.
Dostajesz, byku, po dupie. Spacja, żeby otworzyć spadochron. Dobra. Dobra, dobra. What the? To znowu Shepard. Ta, widzę cię, 9. level. Masz ten sam level co i ja. What to? Co tam się działo? Cóż wy powiecie? Dobra, może mnie tu nikt... To. Mhm. Twój smrodek cię zdradził, ziomuś. Czy to była pułapka? Taka wybuchająca? Chyba tak. Dobra, gościa trochę postrzelałem. Jesus! Coż to? Za ustrojstwo! Dobra, leczymy się troszeczkę. Oczywiście da się to zniszczyć. Bardzo mnie to cieszy. Ktoś tu jest? Pewnie, że jest. Dobra, leczymy się, leczymy. Dobra, ale zabiłem dwóch. Ha! I co? O, to ktoś go z lasera zdjął. Co tu się dzieje, ludzie? Dobra, załatwiony. Słuchajcie. Mi tu jeszcze sprawy nie wyszłem w tej grze. Słuchajcie, gierka jest prosta, po prostu jak budowa cepa. Chodzimy i strzelamy. Oczywiście przejmujemy także punkty. Ło. Ten Shepard chyba się na mnie uwziął. Ty, N7.
What the? Ja tu se mapki oglądam, a tu gościu zabił mnie. A słuchajcie, mam pierwsze miejsce ode mnie w drużynie, mimo że dosyć sporo razy zginąłem. To mimo to... Tak, polatajmy sobie. Ciśnij go, ciśnij go, śmietana. Cóż, kolejna porażka. Ale nie przejmujmy się, bawmy się dalej. Właśnie zginąłem, bo wyleciałem poza obszar gry. Ludzie. To będzie po prostu totalny rozpierdol. Dobra, chmurki. Leci 10, za niedługo będzie 10. level. Tak jest. I parę sekund do następnej rundy. Tak jest. Play. Lecim, lecim. Gra rozpoczyna się za 4, 3, 2, 1. Teraz. A więc lecimy. Co ja tu mam? Aż mi się kumpel ode mnie z klasy przypomniał. Jak gościu zrobił tak. What the fuck? <laughs> Jest, taka jest nienormalna, naprawdę. What the? Zabili mnie, ale nie przejmuj się. Chodźcie teraz. No to chodź. Chodź tak. Prawie. No cóż, tak i też tu bywa. Fajna muzyczka tam w tle leci.
Masz, gnoju. Dobra, przejdźmy to z tej strony. O, Shepardele! O, jak mi przykro. W końcu się zemściłem na tobie. Za te wszystkie razy, kiedy ty mnie zabiłeś. A, zabił mnie. Skubany! Skubany bunny! Skubany bunny bunny! Dobra, ludzie, ja już tam chcę ten... Tu są nasi, tu... Ej, ty nie jesteś nasz. Ty jesteś ich. A każdy ich ma ode mnie wpierdzielone. Cały czas coś lata, na szczęście nasi. No tak. Shepard! Chamie jeden. Bolawy. What the? Dobra, załatwiony. Co tu się dzieje? What the? A, zabił mnie, ale prawie, prawie, prawie go rozwaliłem. Dobra, 6-4. Nie ma źle, nie ma źle. Bywało gorzej. Aleś se maskę ubrał. Nie chcę nic mówić, ale właśnie idzie na nas ich show. Dobra, uleczyliśmy się.
Oni wszystkie czołgi poprzejmowali, czy tylko mi się wydaje? Dobra, zarypany. Au, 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 au. Lamba. Załatwiłem go. Fenomenalnie. Słuchajcie, tu nieważne jest, ile kasy się wydało na ekwipunek, tu się liczy skill. Dobra, nie jest źle. Drugie miejsce jest. Oni tam się lubią chować. Oni tam się chowią. A, żyj ołów, George. Właśnie, nie wiem, czy tutaj grze jest Friendly Fire. Dobra, parę punkcików moje. Łoto! No i mnie zarypał. A więc zajęli nam punkt. Jest to taka biała flaga tutaj. Nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, weźmy sobie autko. Pędzimy, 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 pędzimy. Jesus. Ciężko tu, ciężko, ciężkie życie. Dobra. Czy on nie miał butów? Gościu bez butów chciał mnie zabić, widzieliście to? Ja się boję gości bez butów, oni są podobno niebezpieczni.
No i mnie zarypali. Zginąłem marnie. Kurde, ja lubię tą gierkę. Dawno w nią nie grałem, cholernie dawno w nią nie grałem. Tin, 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 tin. Tin, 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 tin. Ła, swędzi mnie, a tu wróg jest. Dobra, zarypany. Dobra. Pozbyliśmy się go. Przejmijmy ten punkt. Mam nadzieję, że nam się to powiedzie. Ty! Wyluzuj to. Tak, flaga Imperium. Bo w tej grze też jest Imperium. Właśnie ja gram przedstawicielem. Dobra, załatwiony. Kolejna porażka. Dobra, słuchajcie, ja się z wami żegnam. Życzę wam miłego dnia, mam nadzieję, że się wam gierka spodobała. Na razie, cześć i czołem. Ciao!